Pałac, na który patrzymy, to historyczna rezydencja o bogatej przeszłości. W czasie wojny, w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym do czterdziestym piątym, pałac pełnił funkcję kwatery dowództwa lotniska polowego Luftwaffe. W ostatnich dniach drugiej wojny światowej służył jako schronienie dla niemieckich żołnierzy i uciekinierów. W osiemnastym lub dziewiętnastym wieku doszło do serii nieszczęśliwych wypadków wśród służby pałacowej. Jeden z kamerdynerów powiesił się w piwnicach pałacu. W czasie jednego z przyjęć wybuchł pożar w kuchni pałacowej. Legendy i mroczne opowieści związane z pałacem są jednymi z najbardziej fascynujących aspektów tego miejsca. Jeden z właścicieli zginął w niewyjaśnionych okolicznościach, spadając z balkonu. Najbardziej znana legenda dotyczy Białej Damy, której duch nawiedza pałacowe korytarze. Jedna z mniej znanych legend mówi o duchu dziecka, które zginęło w wyniku nieszczęśliwego wypadku w pałacu. Pełna historia dostępna jest w odcinku dla wspierających.